Ionia się zastakowała, no i tutaj tego obrońcę bym musiał aktywować. Musiałbym mieć jakąś jednostkę Ionii na dwóch gwiazdkach. I wtedy mi wskoczy ten Kinen. Ale ja się chyba tym nie będę martwił i będę po prostu próbował lecieć w poziomy. Nie wiem, czy na tej Leonie nie potrzebowałbym jakiegoś gargulca zamiast tego Sunfire Cape'a. Jak wygram jeszcze jedną, to dostanę kolejny artefakt, to też jest dobre. Tutaj mamy Zerafa. Trynda. Dobra, tu jest chyba win. Chociaż... Nie no, ten Zeraf mnie nie zbije. Aż tak silny nie jest. Zastanawiam się, czy z Yunary, no bo ona jest jedynką, nie ściągnąć przedmiotów i nie przełożyć tego na Yasuo. Znaczy niekoniecznie, coś pomieszać z Tryndą. Żeby coś miał Yasuo, coś miał Trynda, no bo tu mam dwa leczenia, więc myślę, że mógłbym to przemienić na taki sposób, że i Yasuo byłby silniejszy. No ten Sion jest tu za silny po prostu. Ale jest win! Jest win!